Bez autobusów ciężko dziś wyobrazić sobie codzienność, szczególnie przez mieszkańców sołectw takich jak Niwki.
Gdzie najczęściej jeździcie autobusami?
Na dworzec autobusowy tam wychodzimy i idziemy od razu do szkoły.
Okej, czyli w Opolu, tak?
Tak, w Opolu, no.
A ty dojeżdżasz gdzie?
Ja do szkoły, do szkoły.
Do?
Do Chrząstowic.
Ja korzystam od y, chyba pierwszej klasy i do szkoły jak dojeżdżałam.
Daniec, Dąbrowice, Dębie, Falmirowice. Również w pewnym momencie był problem z dowozem czy dojazdem mieszkańców.
Ja musiałam pieszo iść na przykład, nie, bo jestem tutaj rodowitą mieszkanką Dębskiej Kuźni.
Szczególnie dla starszych mieszkańców, którzy nie posiadają swojego środka lokomocji.
Nie wiem, jakbym dojeżdżała do szkoły, może rowerem albo czymś.
Połączenia z Chrząstowicami, ale także z Opolem pozwalają walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym.
Gminy znają najbardziej potrzeby swoich mieszkańców, gdzie jest ciężko się wydostać na szeroki świat, ale nawet do najbliższego sklepu. Nie wszystkie osoby mają samochody, nie wszystkie, szczególnie zimą, mogą na rowerach tutaj kilka kilometrów przez las jechać. W związku z tym takie połączenia to jest jedyna możliwość, aby, aby dotrzeć do ośrodka zdrowia, do urzędu.
Przejazdy po gminie Chrząstowice są dofinansowywane i mieszkańców nic nie kosztują. Komercyjne przejazdy na tych trasach byłyby nierentowne.
My co roku składamy wniosek do wojewody, otrzymujemy dofinansowanie. No, gmina również musi swoją tutaj część e, dołożyć do tego, ale dla mieszkańców to jest ten plus, że mieszkańcy po terenie gminy mogą poruszać się bezpłatnie, czyli nie płacą żadnych opłat. Jeżeli chodzi o dojazd do Opola, to są drobne już tutaj opłaty pomiędzy granicą gminy Chrząstowice a miastem Opole, ale to już są takie rzeczy, które myślę, że każdego stać na to.
Rozkłady jazdy są na bieżąco modyfikowane i konsultowane z mieszkańcami.
Też mam taką prośbę do mieszkańców, do tych, którzy korzystają z tego transportu naszego tutaj zbiorowego, jeżeli mają swoje uwagi, spostrzeżenia, aby to kierowały do urzędu gminy, bo zawsze jest możliwość korekty danych kursów, czy wyjazdów, czy przyjazdów z danej miejscowości.